Dzisiaj jest drugi luty. Śniegu u mnie jest zero. Ale proszę popatrzeć, pszczoły noszą pyłek. To jest niewiarygodne po prostu, że pszczoły przynoszą, nie każda. Temperatura w słońcu jest w granicach trzynastu stopni, ale widać, jak pszczoły przylatują z pyłkiem z leszczyny. To akurat jest Buckfast od Sławka Lewkowicza, trochę im zasłoniłem. O, jak pięknie przyleciała pszczoła z pyłkiem. Chodzi sobie tutaj, może dobrze nakieruję telefon. No to jest nieobliczalne. To, co są, się dzieje w Lubelskim w Polsce, co kolega na forum pokazuje, a to, co ja w tej chwili pokazuję. Następna wpadła z pyłkiem. No to jest szok po prostu. Mogę powiedzieć, że wiosna u mnie na pasiece będzie wyglądała dosyć ciekawie. Bo najprawdopodobniej, jeżeli ta temperatura się